Siema ludzie, z tej strony Dakser YouTube, a w tym odcinku będzie kolejny odcinek i w tym odcinku będzie świat Wedding Horror Store, czyli będzie horror, coś strasznego, ale w tej chwili zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zostawcie też komentarz. I przypominam, 20 subskrypcji będzie piosenka i też nie zapomnijcie o dzwoneczku. No to zaczynamy. Dobra, już jesteśmy na świecie. Patrzcie, te czerwone oczy. Ale dobra, czytaj. Dobra, wiem, że tu po angielsku. Dobra, patrzcie, jak to w ogóle wygląda. W ogóle patrzcie, jak to wygląda. World Horror. Co jest? Co to za postać w ogóle? A nie, ja zniszczyłem. Dobra, nie niszczymy tego. Aha, dobra, to jest YouTube. Dobra, wchodzimy. O, co je? Co je? Co mi się dzieje? Ej, co je? Co je? Co je? Czy. Co to jest? To jest jakiś portal? Co się dzieje? No na razie to jest normalne. Ej, czemu ja się nie mogę ruszyć? Halo? Co je? Co je? Co jest? Co się stało w ogóle? Jezu, przecież te dźwięki, Jezus Maria. Co je? Czemu to jest... No, ja muszę czekać, jak się coś stanie? Ja mam nie... Działalność. O, kurwa.
Canada, 2022, case 5.
2020. Jezu, o nie, jeszcze deszcz! O nie! Dobra, coś tu jest. Czekaj, co jest? O, siekiera. Drugą siekierę też wezmę. Na wypadek. O nie, ja się teraz boję. Co? A, to zdjęcia. Dobra, zbierzmy sobie trochę siana. Aha, nie da się. Kurde. Dobra, jedyne, co nam zostało, to po prostu iść. Aha, tam są jakieś drzwi. A, to jest... Ej, to jest crafting! Fajne w ogóle. Taka skrzynka. A nie, taka... Dobra. Kanada.
Nie wiem, dobra, najlepiej tu nie wchodźmy. Jezu! Matko Bos! Jezu! Jezu! Jak się przestraszyłem! Jezus Maria! Matko Boska! O Jezu! Nie no, pajęczyny sobie nie weźmiemy. O! No to Jezus Maria! Jesteśmy jakimś tym. Jezu! Na miłość. Reset. Ale jak reset? Ja mógł to zresetować? A, obraz. Tak. Dlaczego tu nie mogę? Halo. Ja chyba spadłem. No, chyba spadłem do jakiegoś więzienia. Chyba spadłem do jakiegoś więzienia. O Jezu! Reset. What the code order. Czekaj, czekaj. 4, 5, 6, 7. 2, 1. Nie, to chyba był... Nie, bo tu chyba był ten kod. Czekaj. Ja chyba go zliczyłem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Code order. Aha. To był kurde ten kod. Czekaj, tu jest ten kod? No, 2, 3, 4, 5, 6. Czekaj. 2, 3. Tak. 2, 3, 4, 7. Czekaj, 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 czekaj. Kurde, bo ja nie wiem. Czytaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6. O. Czekaj, czekaj. O, czekaj, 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 czekaj. Jakaś podpowiedź w ogóle.
Nie, co? Te liczby coś czytają. Jezus Maria. Tu coś jest. To są pajęczyny. A, tu jest ten kod. Tu jest ten kod. Czy 5, 4, 1, 6. 5, 4. 5, 4, 1, 6. No, dałem. Nic się nie stało. Co? Coś tu jest. Reset. Ale no, matko. Czekaj, czekaj. 5, 4, 4, 1, 6. A nie, to 2 było. Jeszcze raz. Czekaj. Bo no. Matko. Raz usunę. Dobra. 5, 4, 1, 6. O! Aha, to się otworzyło. Nawet chyba miałem tak spaść. Dobra, bądźmy przygotowani najlepiej. Bądźmy przygotowani. Co je? Co jest? Bądźmy przygotowani najlepiej. Nie wiadomo, co nas czeka. Co tu jest? Co je? Widzicie? Oh my god. No to jest crafting, ale tu nic nie zrobię. Czekaj. Close it. Close it. Zone. Close it. Co ja mam tu zrobić? A, otworzyć drzwi. Co ja? Ja mam go pokonać? Podejdźmy. Podejdźmy. Musimy chyba podejść. Help. Co jest? Co jest? Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Musi. Ojej, o nie, coś się tu zaraz wydarzy. Co jest? O nie. Mam go zabić?
Co jest? Nietoperze! Halo? Jest jakaś drabina. Nie mogę na kunele. Nie. Co jest? Tu chyba nic nie ma. No? A, to jest klapa. Chyba muszę otworzyć drzwi. Patrzcie. Drzwi. Dobra, ale w tej chwili zostawcie łapkę w górę, bo tu naprawdę nie są żarty, naprawdę to jest straszne. Dobra. Camera room. Cały czas miga światło. Co tutaj jest? Pies. Pies, o nie! Czemu tu tak? Czemu psa więzicie? Ale mnie... Te ciemne obszary najlepiej nie zwiedzać, naprawdę. Ale chodźmy powoli, chodźmy powoli, naprawdę, bo to nie są żarty. Camera room. Camera room. Aha, czy ja tu mogę... No, zamknijmy drzwi. Down cameras. Aha, teraz widzę. Patrz, co tu jest. Jakiś krzyż. NPC, NPC. Czy tu mogę przybliżyć? Ja coś tu... Patrzcie! To jest... Podpala się! To są jakieś... Ej, to są te! Jakieś... Dziwne. Co? Co jest, co jest, co jest? Patrzcie! To się zmienia! O nie, zaraz coś się tu wydarzy złego. Zaraz coś się tu wydarzy złego. Ja już to czuję. Już to czuję. Patrzcie, teraz się zgasza. Patrz, co jest? Jakieś martwe ciała. No ten pośrodku mnie trochę ciekawi.
Patrz, tu są jakieś chyba ciała. Patrz, jakieś są ciała. Znowu się to podpala. Soj, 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 soj! Ej, co to jest? To jest jakiś demon! Ej, fajnie w ogóle to stworzyli w ogóle. To jest jakiś demon. Dwa demony. Wendigo. O nie, ja chyba z nim będę chyba walczył. Stój, stój, stój. O, tu się otworzyło. Mam tam iść. Dobra, powoli, powoli. Pójdźmy powoli, bo nie wiadomo, coś tu może króć. Jezu, jaki mam dreszczyk emocji! Matko boska. Chodźmy powoli. Aha, tu chyba jest, nie wiem, jakiś labirynt. Pójdźmy tutaj najpierw. Ale ja się tu boję trochę. O, zbroja. O, jakieś przystosowania. Dobra. Aha, dobra. To... Dobra. O! Znowu. Aha, dobra, bo ja mam to. O, patrzcie! Chociaż ta gra jest miła. Chociaż ta gra jest miła. Długo trwała mikstura leczenia. Patrzcie, co jest, co jest, co jest, co jest. Dobra, miejmy się na baczności. Ej, można to zniszczyć? Nie. Ale miga cały czas światło, jest przeraża. Co jest? Co to jest? O nie, to mnie atakuje, szybko, szybko. Nie, chyba będą takie klatki się otwierać. Z tymi demonami chyba. Co jest? One przechodzą przez ściany? Nie, to jest jeszcze większe! Matko Boska, zaraz zginę! Nie, no, zginąłem już. Czekaj, gdzie ja jestem? Aha, tu gdzie? Ej, dobrze. Ej, ta gra jest miła. To jest bardzo miła jest. Dobra, wiem, że tu będą te demony. Kurde, ale no, jak je mam pokonać? Patrzcie, kurde, ile ich jest? Jezu. Dobra. Patrzcie, ile ich jest. Tam jeszcze kolejne.
Czekaj. Kurde, no niszcz go, niszcz! Aha, bo też mnie też trochę ostrzegało, że też może się troszeczkę ścinać. O nie, to jest chyba jeszcze większy. Co to jest? Kurczak i dinozaur? Może to się w ogóle nie otwiera. To musimy tam iść. O nie, to jest to. Coś nie to. Czekaj, czekaj. Jedzenie, jedzenie. Musimy brać jedzenie. To zostawmy. Mikstura regeneracji, mikstura odporności na ogień, mikstura skoku, mikstura regeneracji. O nie. Chciałem tam przejść? Nie, chyba tu coś... No, czy to się skończy jakoś... A nie, to chyba nam się pojawia, że nie możemy tam wejść. No. Nie, ja nie chcę z nimi walczyć. Ich jest tu za dużo. Chyba mamy iść w inną stronę. Się nie mylę. O nie, patrzcie, kto tu jest! A mnie przerażają te światła. Ile minut? Na serio? Tyle? Oj. Czekaj, czekaj, czekaj. To damy tu. Teraz idziemy w tą stronę. Ej, jeszcze lepsze niż te. Patrzcie. Netheritowy. Nie, czekaj, jaka to siekiera? Ostrość jest zniszczony, wydaje się. Nie, no to bierzmy to, co mamy. O. Nie to. Czekaj, czekaj. To możemy. To jest mocniejsze. Dobra. Mamy stopki na pierśnik. No, to stopki netherite'owe. Ej, co tu jest?
Wiem, co ja tu znalazłem. Co jest? No click. Co jest? <laughs> Na serio? Ja tak gra wulkan. Co? O nie! Kurde, ja utknąłem. Z kim ja walczę? Dobra, znieruchomiłem go. Ale to nie działa, muszę tym. O, to więcej obrażeń. Ej, ja teraz sobie tak mogę bić. Terminator. Ej, ale tak, jeee, później bum, nie? Z tego nie spodziewałem się, ja myślałem, że z kurczakiem mam zabić. Ej, go nie uruchomiłem. No sorry, że też trochę nie przerywałem, to naprawdę to się bardzo dzieje dużo. Po prostu trudno przerywać w taki... Akurat taki... Nagrywa się w taki, gdzie jest najciekawiej. Powiem wam. Też tak moja jedna widzka tak mi powiedziała. Też pozdrawiam ją. O. Mam nadzieję... Naprawdę zostawcie łapkę w górę tutaj, po prostu subskrypcję, bo naprawdę się poleca i dzwoneczek, żeby też nie przegapić kolejnych odcinków. Też zapraszam was na mojego TikToka, który będziecie mieć link w opisie. Też w tamtym wczorajszym odcinku też w opisie, więc dobra. A jak bije cały czas, on mnie też nawet nie atakuje, więc... O, ciekawe, a ciekawe jak on tak normalnie zmieni, czy... O, już. Tu też będzie no click. Nie, raczej tu będą się respić. Nie, dobra. Ja teraz nie chcę klikać. Ja wiem, co mnie czeka. O Jezu, tak tyle? Czekaj, zjedzmy sobie. Jak dziwnie się w ogóle je. Dobra, może to, bo to jest mocniejsze. Wejdziesz. Kurde. No wyjdziesz. O. Zadziałało. A, tu nic nie ma. Close. A, tam byliśmy.
Dobra, idziemy, idziemy. To będzie to samo. Ja no dalej to ja nie wiem. Tu, a patrzcie, jakieś przejście. Ej, nie zauważyłem w ogóle. Ej, ja w ogóle... O nie! Czekaj. Teraz coś znajdziemy. A nie, one mnie atakują. Nie, atakują! Nie, nie atakują. Jakiś kasztanie. Jednym ciosem. Nie. Co? Trzy strzały. Co się patrzy? Jak mi pierdolę! Kurde! No niszczysz kasztanie! No niszcz kasztanie! Gin kasztanie! No gin kasztanie, głupi! No gin kasztanie! Dobra, nie chcesz kasztanie, głupi. Nie, nie, o, mam strzał. Teraz ty zginiesz, kasztanie. Nie ma strzału, nie ma strzału. Tu są strzały, tu są strzały. Zginiesz, szczylu głupi! O! O! Dalej co? Bo ja nie wiem. Tu coś jest? Nie, to to samo. Może tu mam przejść? Nie? Tu coś jest. Odporność na ogień. Troszeczkę coś kurde zacina. Dobra, bądźmy przygotowani na każdą ewentualność. O ja pierdolę!
Ej, no fajne. I na serio my musimy tędy. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Co jest, co jest, co jest, co jest? O nie, z tym Windago! Windago musimy. I gin szczylu, gin szczylu. Co? Ale jak ja mam z nim wygrać? To porąbane. Jeszcze ta muzyczka. Jezus Maria! Tu są w ogóle, kurde, patrzcie. Ile tego jest. Gin, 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 gin. No gdzie jest ten główny boss? Gdzie jest ten główny boss? Tu jest ten gówniany. Tak, tu jest ten główny. Kurde, no nie wychodź! O, o! Pi, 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 pi. Po nogach, po nogach. To pewnie będzie koniec teraz. Nie? O nie, znowu ten. Ale ten mnie interesuje. A, ten mnie nie atakuje. A, atakuje. Ale te mikstury mi niepotrzebne w ogóle. Gdzie to jest? Dawaj, dawaj, dawaj! Już wraca się. No, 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 no. O, prawie, prawie, prawie. Już, już. Jest! Wygraliśmy! Czy to koniec? Czy open. Wygraliśmy. Ale wygraliśmy. Tam trzeba wejść. O, wygraliśmy. O. Teraz, kurde, teraz trochę. O. O, exit. No, halo. O. Dobra, wygraliśmy. Jej! Uratowaliśmy świat. Thanks for playing. Uratowaliśmy świat. Wendy XP.
Oj, lasek. No i dobra, no to by było na tyle, co w tym. I też piszcie, czy też chcecie właśnie też takie straszne. Ale też naprawdę, ja powiem, że naprawdę gra była naprawdę fajna. I ja naprawdę wam polecam po prostu zainstalować w modzie. Jak chcecie, to ja też mogę wam też w następnym odcinku, jak w ogóle będziecie chcieli, pokazać, jak po prostu taki mod zainstalować na Minecrafta. No i będziecie mogli przeżyć takie same emocje, to co ja i naprawdę polecam. I dobra, no to wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało, a się to robić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i po prostu zobaczymy się w następnych odcinkach. I pamiętajcie, że w następnym odcinku, że 20 subskrypcji piosenka. Tylko szkoda, że tam na dół nie da się. Ale dobra, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Elo!